Panie profesorze, zmorą jest to, że dzieci korzystają z produktów nikotynowych. Ja je widuję rozdawane, wręcz sprzedawane gdzieś tam na bulwarach wiślanych. Są stoiska takie jak na początku lat 90. były z mięsem stoiska, to są takie przenośne czasami przy bazarkach z jakimiś chińskimi produktami, jest sprzedaż przez internet. Czy my jako kraj nie możemy sobie z tym poradzić? Bo z dopalaczami sobie trochę chyba poradziliśmy.
Tak, jednak to było trochę ograniczone zjawisko, ono miało duże działania regulacyjne, miały duże przyzwolenie społeczne. Społeczeństwo oczekiwało. W przypadku e-papierosów to tak trochę odpowiedzialność się rozmywa, nie widzimy takich drastycznych konsekwencji używania tych wyrobów. No, ludzie nie padają na ulicy, nie zataczają się, nie widać takich, nie wiem, efektów narkotycznych. W związku z tym politycy, też instytucje, które mogłyby to kontrolować, nie czują takiej presji społecznej, żeby się porządnie zająć tematem. A problem rzeczywiście jest, tak jak pani opowiada, my też obserwujemy i docierają do nas informacje, że absolutnie nie ma prawidłowego nadzoru nad dostępem do tych niebezpiecznych wyrobów dla osób nieletnich. To się powinno zmienić.